ma tu Złomnik Dzień dobry, z tej strony Złomnik Do tej pory nie było Warszawy w moim... Ale jaki żart, nie? Że nie było Warszawy w moim filmie W każdym filmie jest Warszawa, jakieś wspomnienia o paskudniku warszawskim i tak dalej A Warszawy nie było, no więc jest Warszawa Ale stwierdziłem, że No nie chcę mi się nią targać pod FSO Bo to strasznie daleko, więc pojadę pod coś co Też jest tylko w Warszawie I tym czymś jest warszawskie metro, może być? Jest też inny konkretny powód Dla którego się zdecydowałem, żeby nagrać w końcu Warszawę tym czymś jest film, który nakręcili moi znajomi Jacek i Mateusz. Film pod tytułem Pomimo, który traktuje o wyprawie właśnie taką, to znaczy bardzo podobną Warszawą, ekspresem przez świat w latach 50. przez dwóch szaleńców z Warszawy, którzy takim samochodem przejechali aż gdzieś tam pod granicę birmańsko-chińską, powodując straszną aferę i awanturę. Także polecam wam film Pomimo, link będzie w opisie do fanpage'a. A tymczasem Warszawa. Ja wczoraj wytargałem książkę Tomasza Szczerbickiego o Warszawie, i tam jest napisane, że w latach 40. mieliśmy produkować Fiat 1100 na bazie umowy z Włochami, ale Związek Radziecki w osobie Józefa Stalina nas zmusił do produkowania tego samochodu, który był technicznie przestarzały. No więc uwaga, nie był. Ale zanim do tego przejdę, to chciałem Wam powiedzieć słowo o tym Fiacie 1100, którego mieliśmy robić w FSO, które wtedy jeszcze nie było nawet FSO. Ten samochód był autem o konstrukcji mocno przedwojennej, dużo mniejszym niż Warszawa, niż Gazem 20 Pobieda, o dużo mniejszym silniku 1.1 o mocy 32 koni. I był to tak naprawdę taki malutki samochodzik, który w warunkach wczesnopowojennych nie na wiele by nam się zdał. On może by się nadał jako taksówka, ale nie nadałby się jako pojazd reprezentacyjny i nie nadałby się jako baza do zbudowania na nim solidnych dostawczaków, jakie powstały w sumie na bazie Warszawy. Więc, tak naprawdę, z punktu widzenia Podźwigiwania Polski z ruin po II wojnie światowej Warszawa była lepsza niż świat 1100 pod wieloma względami. To jest egzemplarz z końcówki produkcji modelu garbatego, tzw. Tak Warszawy Garbatej, czyli 201. E, oczywiście. Wczesne egzemplarze budowane jeszcze z sowieckich części miały inny przód i parę innych tam detali, a potem już, kiedy Polacy dostali ten auto auto do produkcji w FSO, to je sukcesywnie unowocześniali, ulepszali i montowali części własnej produkcji, co w sumie wychodziło na plus. I taka 201, późna garbatka, jest autem w sumie całkiem dobrym i całkiem udanym jak na swoje lata. Tam z tyłu sobie kwiczy wagon metra, a ja wam powiem, że porównałem sobie Warszawę z samochodami jej współczesnymi produkcji europejskiej i wyszło mi, że ten samochód w momencie swojego debiutu był jednym z najbardziej nowoczesnych wizualnie samochodów europejskich i pozostawiał daleko w pobitym polu takie samochody jak Citroen BL11 przed przedwojnie totalne robione do 1955 roku Mercedes 170S, który też wyglądał jak przedwojni był przedwojennym samochodem, jak Peugeot 203 ze swoimi wystającymi błotnikami, jak Opel e, kapitan też ze swoimi wystającymi błotnikami, takimi już bardzo niemodnymi w tamtym czasie. I w sumie jedyne, do czego można by się było przyczepić, to był ten tył, ten Wunibald Cam, taki właśnie w stylu fastbacka, taki wyoblony, który wtedy w końcu lat 40. już przestawał być modny w Stanach Zjednoczonych, ale w Europie dalej trzymał się bardzo dobrze i były europejskie samochody jak Ford Vedette czy na angielski Joet Javelin, Javelin które miały też dokładnie tył w tym samym stylu, że nie wspomnę już o Tatraplanie, który to Tatraplan był w sumie jedynym porównywalnym, może nawet odrobinkę nowocześniejszym samochodem z tego samego okresu z obozu krajów komunistycznych. Teraz będzie kadr w stylu Daga de Muro. No ale nieważne. Ważne, że Warszawa była w odróżnieniu od wielu aut europejskich samochodem o konstrukcji samonośnej. No i to jest prawda, że ruskie bardzo dużo skopiowali od Opla Kapitana z 1938 roku, którego linie produkcyjne prawdopodobnie częściowo wywieźli w 45. i na tej bazie zrobili Warszawę, którą po prostu ładniej z zewnątrz obudowali całkiem nowoczesnym nadwoziem. A jeżeli chodzi o samochody, które były nowocześniejsze wizualnie od Warszawy, to wcale nie było ich w Europie tak wiele, bo oczywiście w tamtym czasie wchodziła, wchodziła linia typu sedan, zaczynała być bardzo modna, więc wszystko, co było jakby sedanem z trzecią bryłą, było nowocześniejsze. Więc taki na przykład, nie wiem, Austin A70, jakiś Humber Hawk, coś takiego. No i przede wszystkim Fiat 1400, który debiutował na rok przed Warszawą i właściwie wyznaczał bardzo mocno trendy w tym, w tym segmencie. Był autem faktycznie wizualnie nowocześniejszym niż Warszawa, ale to wszystko nie miało żadnego znaczenia, bo to auto było mocno konkurencyjne konkurencyjne wobec całej reszty samochodów i całkiem dobrze się sprzedawało na eksport, na przykład w Norwegii. Te auta jeździły jako taksówki, lekko poprawione z lepszymi hamulcami, lepszą tapicerką i tak dalej, ale były tanie, duże, solidne. A jak wypadała Warszawa w kwestii silnika? No więc zaraz Wam ten silnik pokażę. Maskę się otwiera z prawej strony. Tutaj jest wajcha do otwierania maski raz tak. Potem tutaj trzeba taki <laughs> haczyk znaleźć. Już wiem bo się już nauczyłem. Cyk fik pach. Maska sobie idzie do góry potem to podpieramy, o i mamy silnik. No i dobra, ten silnik rzeczywiście jest przedwojenny i rzeczywiście jest to taki stary dolniak, który jest tak naprawdę prawdopodobnie uciętym o dwa cylindry silnikiem Forda z 37 roku, który oryginalnie miał tam 3 coś litra pojemności, stąd po ucięciu tych cylindrów miał idiotyczną pojemność 2120 cm, taka głupia pojemność skokowa. Ta pojemność prowadziła do tego, że trzeba było zrobić w Polsce osobną kategorię OC, żeby Warszawa się nie łapała w pojemność powyżej 2000 cm, no bo wtedy były bardzo wysokie opłaty. To zrobiono, że nie dotyczy pojazdów marki Warszawa. Więc Warszawa z swoją pojemnością 2.1 nadal była, że tak powiem, ubezpieczana jako auto poniżej 2 litrów. No i dobra, to jest przedwojniak ten silnik, ale czy to jest źle? No więc uwaga! Nie, to nie jest źle. To było całkiem dobrze, że ten silnik był taki prosty i miał niski stopień sprężania, ponieważ niskooktanowe paliwo, jakie wtedy w Polsce było dostępne i powszechnie używane, nadawało się głównie właśnie do takich silników, gdyby nagle zaczęto w Polsce produkować samochód, nie wiem, z silnikiem DOHC wysokoobrotowy i z dużym stopniem sprężania. To tej benzyny 54 by go szlak trafił, więc ten silnik był dobrze dostosowany do ówczesnych polskich realiów i był całkiem wystarczający do napędzania tego samochodu. Oczywiście on palił tam 12-14 litrów na 100 km, ale to nie szkodzi, bo to paliwo było może beznadziejne, ale za to niezbyt drogie. Znaczy, to było oczywiście i tak dużo droższe niż jest teraz nawet w przeliczeniu na ówczesne zarobki ale bez znaczenia, ono było po prostu dostępne i takie było więc czepianie się, że Warszawa miała przestarzały silnik to oznacza, że no, jest to czepianie się dla samego czepiania, bo na przykład Anglicy w owym czasie również szeroko stosowali i jeszcze przez wiele lat silniki dolnozaworowe o jeszcze gorszych parametrach Vauxhall miał rzędową szóstkę 2.2 która osiągała 58 koni mechanicznych więc można powiedzieć, że dali więcej cylindrów, ale za mniej mocy, więc naprawdę nie było źle Także wbijcie sobie do głowy, jak hejtujecie Warszawę, że to na tle konkurencji był naprawdę całkiem dobry samochód, którego ta konkurencja miała powody się trochę bać. Natomiast niewątpliwym problemem było słabe wyszkolenie załogi FSO, to że ci robotnicy w sumie za bardzo nie mieli doświadczenia z tym i ogólnie yy, jakość produktów FSO przez lata była bardzo nierówna, ponieważ właśnie ci robotnicy byli często niewyszkoleni, a jak się już wyszkolili, to uciekali do lepszej roboty więc te Warszawy wychodziły raz takie, raz takie podobno najlepsza Warszawa to jest taka jak wyszła z fabryki bo jak się zacznie na przykład, dopasowywać drzwi z innego, z innego egzemplarza to się okazuje, że nie pasują i tak dalej, i tak dalej także o ile sam projekt tego samochodu był całkiem dobry i sensowny o tyle wykonanie często trochę kulało z taką Warszawą nie tylko jest związana historia z Ekspresem przez świat ale również historia najsłynniejszego warszawskiego bandyty lat 50. Jerzego Paramonowa, bo właśnie od napadu na taksówkarza jadącego Warszawą Paramonow rozpoczął swoją przestępczą karierę z młotkiem w ręku, która się skończyła jego egzekucją. Tymczasem, sobie zasiądźmy w Warszawie. Zasiądźmy sobie w Warszawie, zakochaj się w Warszawie i zobaczmy jak się siedzi w samochodzie, którego konstrukcja ma grubo ponad 70 lat. No auto jest wielkie, ale miejsca ma mało, zobaczcie pedały są bardzo blisko człowieka. Znaczy, ja jestem duży akurat, ale ta gruć tutaj z tymi pedałami jest dosyć blisko mnie. I tak jest lepiej niż w żuku czy nysie, bo można normalnie wciskać sprzęgło przed siebie, a nie wyciągać nogę tak absurdalnie daleko. E, ale ta noga tutaj z gazem jest w dosyć mało wygodnej pozycji. Na szczęście nie ma dźwigni biegów tutaj, tylko jest dźwignia biegów tutaj. No więc oczywiście jedynka jest do dołu, a steczny jest do góry, a potem jest trójka, e, znaczy dwójka jest znowu do góry i trójka jest do dołu. No rozumiesz o co chodzi, jak w żuku, tylko że na kolumnie kierownicy. Jakby się ktoś zastanawiał, co tutaj do czego jest, to sobie zróbmy tour de Warszawa, przewodnik będę po Warszawie teraz robił. Więc tak, tu jest przełączanie świateł z krótkich na długie, tutaj jest dźwignia hamulca postojowego, a tutaj ten mały dzyndzelek to jest włączanie, wyłączanie podświetlenia zegarów. I teraz tak, tutaj mamy dwa hebelki. Jeden to są światła, a drugi to jest ręczny gaz. Można było sobie ustawić gaz w jakiejś pozycji, żeby po prostu jechać ze stałą prędkością przez długi czas, bo drogi były wtedy puste. Na dole natomiast znajdują się y, urządzenia do sterowania ogrzewaniem. I najciekawszy z nich to jest ta wajcha, którą jak się da do dołu, to nam się tutaj o... podniesie. Ten element i mamy wtedy wpadanie powietrza do środka. To jest taka wersja letnia, można powiedzieć, a wersja zimowa to jest zamknięte. Teraz tak, to jest do regulacji prędkości wentylatora. Zostały nam jeszcze cztery e, hebelki do omówienia. Tu jest nagrzewnica, tu jest sanie i tu jest zapalniczka, do podpalania sobie szluga podczas jazdy, bo to bardzo ważne. E, Właśnie mówię że odwrotnie, to, czyli tu jest sanie, a tu jest zapalniczka. Potem się to wytnie i będę udawał, że się zna. Dobra. A najważniejsze to jest tutaj. Bo tu jest wycieraczki, są w tym miejscu i nigdy w życiu bym nie wpadł na to, żeby przełącznik od wycieraczek dać akurat tutaj nad deską rozdzielczą. Trzeba za każdym razem do niego było sięgać, jak padało. Kiedyś to padały deszcze, teraz to nie padają i te wycieraczki nam bardzo ładnie tutaj chodziły. Tak cyk, fik. Na każdej z tych dwóch dzielonych szybek przypada jedna mała wycieraczka. A te wskaźniki, tutaj też one są oczywiście przerobione z radzieckich. Później występowały w tylu polskich samochodach, wszystkie Żuki, Nysy miały napisane zawsze prąd, paliwo, woda, olej, taki piękny tutaj jest zestawik tych wskaźników, tu jest prędkościomierz i tu jest przepiękny zegar analogowy, ja bym taki zegar analogowy sobie w domu postawił, bym go wstał w jakąś obudowę i bym sobie go postawił, żeby mieć taki właśnie piękny gadżecik, jest naprawdę super. Jeżeli chodzi o ten napis tutaj fabryka samochodów osobowych, no taki chyba to jest blaszka w każdym razie takie stłoczone coś, to trochę to jest tandetne, a jeszcze wcześniejsze miały tutaj nawet napis licencja ZSRR w tym miejscu, ale to już jest taka bezlicencyjna, późniejsza Warszawa taka polska Warszawa naprawdę, więc już tego napisu nie ma, a tu jest lustereczko, a jeżeli chodzi o oświetlenie wnętrza, to tu jest plafonik. Tutaj po konstrukcji drzwi widać, że auto jest no nieco archaiczne. Dosyć to dziwnie jest zrobione. Te drzwi są bardzo grube i solidne i mają grubą, ładną tapicerkę, ale konstrukcja tego skręcana tutaj na śrubki to taka to rzeczywiście... Trochę dziwna. Podobno w ogóle ruscy jak robili tę w Warszawę, to nie umieli w ogóle robić tapicerek i chcieli ją na gwoździe mocować, bo myśleli, że do drewnianej ramy jak przed wojną się będzie mocowała. Tu była blaszana cała samonośna konstrukcja i trzeba było w środku zrobić jakieś płyty piśniowe, żeby dobić gwoździami tapicerkę do nich. To za pomysł. A tu jest wajcha do przesuwania przedniej kanapy. A teraz zamknę drzwi, Wam pokażę jak się ładnie drzwi zamykają w tym samochodzie. Będ i są zamknięte. Przez te drzwi wsiadała większość użytkowników Warszawy w tamtym czasie. No bo jednak te auta najczęściej jeździły na taksówkach. Oczywiście mało kto jeździł na co dzień taksówką, mógł sobie na to pozwolić, ale jednak ludzie jeździli taksówkami, bo po prostu nie było e, samochodów, nie było innej komunikacji bardzo często. Więc taksówkarze byli królami życia. Bardzo często opisywano wtedy taksówkarzy w Tygodniku Motor, właśnie jako takich przodowników pracy, którzy potrafią swoimi, nie swoimi, ale państwowymi Warszawami przejechać. 180 tysięcy kilometrów bez naprawy głównej, to głównie był kit propagandowy, bo w rzeczywistości ten silnik około 100 tysięcy kilometrów wytrzymywał bez naprawy głównej no ale taksówkarze byli wtedy naprawdę wysoko cenieni inna rzecz, że w tamtym czasie zawód taksówkarza był śmiertelnie niebezpieczny i w jednym roku w Warszawie chyba w 1956 albo 7 roku zamordowano 9 taksówkarzy, 9 taksówkarzy zabito w samej Warszawie dla ich samochodów i dla ich pieniędzy, więc ta praca była naprawdę bardzo niebezpieczna a tu jest super wygodnie, na tej mięciutkiej kanapie, tutaj można sobie położyć łapy i się tak, tak się w ogóle zrelaksować, nogi tutaj włożyć. Jest rewelacyjnie, zdecydowanie auto do jeżdżenia z tyłu, reprezentacyjne można powiedzieć. Może klimy nie było, ale były fletnerki z tyłu, mało który samochód ma fletnerki z tyłu, zwykle się po prostu opuszcza szybę do dołu, całą tę. A tu sobie można było uchylić okienko i jechać sobie z otwartą fletnerką lub fletnerkiem, co kto uważa, również w lecie mieć fajny przewiez. To już jest koło 15-calowe. Warszawy sowieckie jeszcze miały koła 16-calowe. Oczywiście z tyłu auto jest zawieszone na resorach, typowo dla tamtego okresu. Z przodu są elegancko sprężyny, jak w Oplu kapitanie. to znaczy bardzo właściwie zbliżone jest do, do rozwiązania z Opla. Ale co chciałem powiedzieć o tym samochodzie? No on miał... Hamulce bębnowe na czterech kołach niewspomagane, i te hamulce bębnowe były może jedną ze słabszych części tego samochodu. To znaczy on tam czasem hamował jakoś gorzej lub lepiej, ale częściej też z niego ciekło, i właśnie te hamulce. Podobno w wielu krajach były problemem, jeżeli chodzi o eksport tego auta, bo ludzie go nie chcieli, bo rozeszła się fama, że Warszawy słabo hamują i na przykład na Norwegię przerabiali układ hamulcowy na lepszy, nowocześniejszy i mocniejszy, żeby im tam to jakoś działało na tych ich norweskich górach, a w Polsce to bez znaczenia, bo i tak dobrze w ogóle było coś. Tu już widać z tyłu, że to jest ten późniejszy model, bo już ma takie lampy, no nie jak w Syrenie, bo Syrena miała trochę inne, ale podobne e, wizualnie. Nasz znaczy, klosik się różni, to jest tak zwany klosik typu czekoladka. Dla fanatyków Warszawy to jest ważne, żeby było tak jak trzeba. Wcześniejsze jeszcze były mniejsze i były całe czerwone. I po środku jeszcze było światło stopu, którego tutaj już nie ma. W ogóle jest tylko światełko do podświetlania tablicy rejestracyjnej, charakterystycznie mocowanej, tak w pionie, za którą nic nie ma. O! No i niestety bagażnik nam spłatał figla i się dzisiaj nie otwiera. To nie szkodzi, bo wkleję tutaj zdjęcie z internetu z bagażnikiem Warszawy, który był po pierwsze całkiem duży i całkiem łatwo dostępny dzięki tej wielkiej klapie, co jeszcze wtedy wcale nie było takie oczywiste, bo w samochodach przedwojennych bardzo często tego bagażnika nie było w ogóle, tylko był stelaż na mocowanie jakiegoś kufra albo coś takiego, a tak naprawdę klapy zintegrowanej z samochodem często jeszcze w ogóle nie było, więc tutaj ten bagażnik jest spory, jeszcze ma koło zapasowe ładnie tutaj w takiej w kufladzie, znaczy takiej półce pod podłogą, także to wszystko miało dużo sensu, jeżeli chodzi o stronę praktyczną. Natomiast skoro już o bagażniku mowa, to najbardziej szaloną wersją Warszawy Garbatej była sanitarka, gdzie ten bagażnik się otwierało i chory na noszach wjeżdżał przez ten tył tutaj do środka, musiał schować głowę, nie mógł jej podnosić podczas wjeżdżania, żeby się nie walnął w banie i dopiero jak wjechał tutaj pod tą półką, tam było takie miejsce, że mógł sobie ewentualnie leżeć, no Pomysł wsadzania człowieka przez bagażnik chorego albo po wypadku był dość szalony, ale i tak w porównaniu z tym, że do wyboru było albo leżenie na miejscu wypadku, które się wtedy zdarzały powszechnie i trup się słał gęsto na drogach, albo że przyjedzie nawet Warszawa sanitarka i zabierze nas do, do szpitala, to nadal Warszawa wygrywała. Patrzcie, jaki ładny szyldzik zamka. Dokładnie taki jak w żuku z 94 roku, którego też już kręciłem. Czas odpalić Warszawę, tym razem już z kluczyka, a nie z korby i się nią bujnąć zobaczyć czy w ogóle będę umiał jechać Warszawą O, proszę bardzo Sprzęgiełko, Kluczyk Ale ładnie chodzi, czuję się jak taksówkarz warszawski z 51 roku Znaczy drugiego w sumie już, bo w 51 to jeszcze nie chodziły No, teraz tylko muszę zapiąć pasy eee, Chyba nie muszę, dobra Przeszedłem już kurs z wrzucania pierwszego biegu więc spróbujmy, to jest chyba jedyneczka, i jedziemy. Oczywiście, podobnie jak stare samochody, ta jedynka jest w tym aucie bardzo długa i można na niej bardzo długo podróżować. Wcale nie trzeba tak od razu zmieniać na dwójkę. Targam grata po kabatach. A ja nie mogę wam nic teraz mówić, bo ja się tak skupiam na prowadzeniu tej Warszawy. A w ogóle to on hamuje ten samochód zadziwiająco. Myślałem, że Warszawa nie będzie w ogóle hamowała i że polecę po prostu przed siebie bezsensownie. A tymczasem ja naciskam na hamulec i ten samochód realnie zwalnia. Ale prawda jest taka, że rzeczywiście jeżdżenie tym w codziennym ruchu w dzisiejszych czasach, no już jest kompletnie po prostu niemożliwe. To już jest taki samochód, że wyłącznie się nadaje na przejażdżkę na weekend. No i trzeba już też trochę umieć. To też nie jest dla każdego. Oczywiście niezwykle jest elastyczny ten samochód, można jechać na dwójce przy dowolnej prędkości. Jest mu wszystko jedno, na jakim biegu się jedzie. Typowe dla samochodów z tamtego okresu. Na żadnym biegu nie ma mocy. I na każdym biegu jest bardzo wolny. No, a dopóki się nie zatrzymam, to nawet nie wyrzucam na jedynkę, tylko cały czas stargam na dwójce i on cały czas sobie świetnie na tej dwójce daje radę. W ogóle nie trzeba na jedynkę redukować, ale się nie powinno redukować na jedynkę, bo już jest niesynchronizowana. Jak w maluchu. Na szczęście tu mam z malucha doświadczenie, że póki można, to się na dwójce leci. Jezu, ile tych progów zwalniających tu jest, ale. Niesamowity jest komfort przejeżdżania przez te progi. To ostatnio jeździłem do filmu z Citroenem. Już ten film był tak w sumie. I on nie był tak komfortowy jak Warszawa. Powiem wam, że już wracam tą Warszawą, bo jest bardzo fajna i jest super komfortowa i jeździ zadziwiająco tak płynnie i, i, i gładziutko. Ale jednak trochę się boję. Trochę się boję tych biegów, trochę się boję tych hamulców. I trochę się boję tego, że teraz to już nie jest tani samochód zabytkowy. Ostatnio widziałem Warszawę w ogłoszeniach za 310 tysięcy złotych polskich PLN co wydaje mi się ceną już troszkę wygórowaną, biorąc pod uwagę, że remont Warszawy, nawet bardzo dobry, kosztuje podobno jakieś 150 tysięcy złotych, tak twierdzą specjaliści, którzy już remontowali Warszawę ale nadal znam co najmniej jedną Warszawę, która się w Polsce sprzedała za więcej niż 100 tysięcy złotych teraz to już jest auto dla prawdziwych pasjonatów dla ludzi, którzy Kochają PRL z tamtych lat i chcą mieć coś naprawdę ładnego, to taka Warszawa to jest dla nich. Niewiarygodna jest długość tej trójki. Jak ogromna jest różnica w obrotach między dwójką a trójką, to po prostu w dzisiejszych samochodach jest sześć biegów i różnice między tymi biegami są kosmetyczne czasem, a tutaj między dwa a trzy to jest po prostu przepaść. Problem z Warszawą jest taki, że ona jest dosyć upierdliwa w utrzymaniu. Jest bardzo dużo punktów smarowania, bardzo dużo elementów, które trzeba konserwować, do których trzeba zaglądać, doglądać i tak dalej. Tak naprawdę jazda Warszawą to jest połowa jazda, a połowa to jest jej serwisowanie, żeby to działało. No ale z czasem jak te samochody zaczynały być tanie, to się już nikomu nie chciało tego robić i po prostu jeździli nimi aż one umarły i zdechły. I dlatego się wzięła taka fama, że Warszawa jest beznadziejna. No, ona nie jest beznadziejna, tylko po prostu wymaga naprawdę ręki człowieka, który będzie ją kochał i będzie poświęcał dużo swojego wysiłku na to, żeby ten samochód działał. I to już w sumie wszystko, co chciałem Wam powiedzieć o Warszawie, ale nie o mieście Warszawie, bo o tym akurat jest w mojej książce. Więc wejdźcie na mój sklep: sklepzlomnik.pl i kupcie. Kuby Wyspegratów albo Amerykę, a paskudnik warszawski możecie sobie kupić na paskudnik.com. I oczywiście obejrzyjcie film pomimo, jak tylko będzie w jakimś kinie, bo jest naprawdę fajny, ja go z przyjemnością obejrzałem. No i z przyjemnością się też przejechałem Warszawą i mam nadzieję, że już teraz wiecie, że ten samochód był naprawdę dobry jak na rok 51 w odróżnieniu od stalinizmu, który nie był nigdy dobry, więc Warszawa y, tak, stalinizm nie czy jakoś czy coś tego typu. Cześć!